P S L przedstawił listę kandydatów do Sejmu Okręgu Radomskiego. Remont amfiteatru zamiast budowy Radomskiego Centrum Kultury. Podpisano umowę na rewitalizację rogatki przy ulicy Malczewskiego.
Polskie Stronnictwo Ludowe zaprezentowało listę kandydatów do Sejmu na Mazowszu w okręgu radomskim. Wśród nich znaleźli się politycy związani z Kukiz piętnaście.
Zdecydowaliśmy się jako Ruch Ludowy w tych wyborach wystartować w innej formule niż w wyborach europejskich. Stworzyliśmy Koalicję Polską jako szereg ugrupowań, którym zależy na tym, aby centrum polskiej sceny politycznej było zagospodarowane przez ludzi z umiarem, z rozsądkiem, takich, którzy, którzy umieją osiągać porozumienie, a niekoniecznie chcą uczestniczyć w tej polsko-polskiej bitwie.
Listę ludowców otwiera Mirosław Maliszewski. Z drugiego miejsca o mandat do Sejmu ubiegać się będzie wieloletni poseł oraz europoseł Dariusz Grabowski.
Byłem wieloletnim posłem radomskim i jest dla mnie obowiązkiem próbować zawsze reprezentować Radomian. To po pierwsze. Teraz po drugie, to jest kwestia, ja jestem przedsiębiorcą i to środowisko mi jest najbliższe, ale też wszyscy ludzie, którzy pracują, samozatrudnieni, ale także emeryci, bo to są ludzie, którzy pracowali. A zatem chcąc reprezentować takie środowisko, zwróciłem się do partii, która chce o tym mówić.
Z trzeciego miejsca o mandat poselski ubiegać się będzie była burmistrz Zwolenia Bogusława Jaworska.
Ja doszłam do wniosku, że trzy kolejne, moim zdaniem i chyba nie tylko moim udane kadencje, gdzie pełniłam funkcję burmistrza Zwolenia, jakoś tak zachęciły również i, i, i moich kolegów, i, i marszałka, i, i posła do tego, żeby zaproponować mi a, kandydowanie. I tak jak dzisiaj słyszeliśmy na konferencji, słuchaliśmy, e, szukaliśmy osób, e, które będą łączyć, a nie dzielić. E, I wydaje mi się, że do grona takich osób ja również należę.
Na liście kandydatów do Sejmu w okręgu radomskim Polskiego Stronnictwa Ludowego znaleźli się także Adam Duszyk, Krzysztof Lechowski, Robert Dobosz, Ewa Malec, Irena Nalewajko, Ilona Jaroszek, Jadwiga Dudek, Mirosław Ślifirczyk, Agnieszka Stolarczyk, Maria Węgrzecka, Barbara Gąsiorowska, Robert Fidos, Krzysztof Rejczak, Ireneusz Gumowski oraz Zbigniew Gołąbek. Ludowcy zdecydowali, że nie wystawią kandydatów do Senatu.
Na najbliższej sesji Rady Miejskiej w Radomiu radni będą dyskutować nad wprowadzeniem zmian w budżecie miasta oraz wieloletniej prognozie finansowej gminy. Prezydent spróbuje przekonać radnych do przesunięcia funduszy z budowy Radomskiego Centrum Kultury na przebudowę Miejskiego Ośrodka Kultury Amfiteatr.
Oczywiście nie będzie to stricte nowe zadanie w budżecie miasta, bo skierowałem wniosek o zamianę treści zadań inwestycyjnych. Chcemy, chcę wycofać to zadanie, które wiązało się z budową Radomskiego Centrum Kultury, a właśnie w to miejsce wprowadzić przebudowę amfiteatru.
Przebudowa obiektu przy Parkowej w Radomiu zdaniem prezydenta to strategiczna dla miasta inwestycja.
Ten taki nowy, nowoczesny obiekt na pewno da nam dużo większe możliwości, żeby naszą radomską kulturę promować, żeby Radom promował się również poprzez radomską kulturę, ale jest to również ściśle związane z tymi planami, jakie mamy wobec obchodów kolejnych rocznic Radomskiego Czerwca. Zapowiadałem to już w zeszłym roku, natomiast chciałbym, abyśmy doszli do tego Festiwalu Wolności, czyli przekształcić obchody Radomskiego Czerwca w taki prawdziwy europejski festiwal wolności, ale żeby organizować tak dużą i o tak dużym znaczeniu dla Radomia, Polski i nawet Europy wyda- wydarzenie, musimy mieć odpowiedni obiekt, stąd ta decyzja.
Za kilka tygodni miasto planuje ogłosić przetarg na koncepcję architektoniczną obiektu. Sesja Rady Miejskiej w Radomiu odbędzie się w poniedziałek.
W środę podpisano umowę na rewitalizację rogatki przy ulicy Malczewskiego. Inwestycję wykona firma S B U D, która ma już doświadczenie we współpracy z miastem. Przedsiębiorstwo budowało salę sportową przy szkole podstawowej numer trzydzieści trzy. Jednocześnie firma, której przedstawicielem jest Robert Szyszkowski, będzie realizowała kolejną inwestycję w parku Stary Ogród.
Wspólnie z firmą S B U D Invest również podpisaliśmy umowę na wykonanie iluminacji Mostku Zakochanych w Parku Obozisko. A to znowu zadanie, które wygrało w budżecie obywatelskim i będzie realizowane w ciągu dwóch miesięcy.
Obecny stan rogatki przy ulicy Malczewskiego pozostawia wiele do życzenia. Zakres prac będzie obejmował wymianę okien i drzwi, wymianę dachu, odnowienie elewacji oraz wykonanie wszystkich niezbędnych instalacji. Zakończenie renowacji jest planowane na maj dwa tysiące dwudziestego roku. Na początku przyszłego roku miasto ogłosi konkurs na prowadzenie budynku oraz prowadzenie w nim działań związanych ze sztuką. Rogatka przy ulicy Malczewskiego ma być ważnym ośrodkiem kulturalnym dla mieszkańców miasta. Na wykonanie inwestycji miasto dostało dofinansowanie z Urzędu Marszałkowskiego w wysokości sześćdziesięciu tysięcy złotych.
Już dwudziestego piątego sierpnia na zamku zagoszczą warsztaty błazeńskie. Będzie to wstęp wolny, więc jeśli macie tylko ochotę pobawić się z błaznem, pośmiać się, dowiedzieć się czegoś ciekawego, zapraszam na Zamek Książąt Mazowieckich w Ciechanowie.
Na najbliższy weekend chciałabym polecić Państwu książkę Weroniki Murek Uprawa roślin południowych metodą Miczurina. Książka ta została nagrodzona przez jury Nagrody Literackiej Witolda Gombrowicza, ale była również nominowana do Paszportu Polityki i do Nagrody Nike, dlatego też jest to literatura bardzo, bardzo dobra, po którą warto sięgnąć. Jest to pozycja bardzo surrealistyczna, która poszerza granice wyobraźni. Jest to książka pełna ambiwalencji, imersji. Książka, gdzie spotkacie Państwo się z bohaterami, którzy są bardzo złożeni, których życie jest bardzo trudne. Są to postaci często odrażające, osoby, które borykają się z wieloma problemami. Książka, która nie jest gruba, bo składa się tylko z siedmiu opowiadań. Jest to zbiorek opowiadań, który wypełnia treść różnej maści, ale bardzo właśnie surrealistycznej. Pierwsze z opowiadań, które chciałabym Państwu troszeczkę przybliżyć, jest takie, które rzutuje właśnie na to, jak twórczość Weroniki Murek można postrzegać. O tym, że nie żyje, dowiedziała się jako ostatnia. Czasami tak bywa. Rano wszystko było jeszcze w porządku. Żywi mijani na ulicy pozdrawiali ją tak, jakby wciąż do nich należała. Gdy dotarła do pracy, nikt już nie patrzył w jej oczy. Rzeczy z jej biurka leżały w plastikowym worku. No, no, powiedziała szefowej, po coście to zabrali? To wszystko nowe, jeszcze niedawno kupione. Na co tamta odparła. Co z tego? Te rzeczy należą do zmarłej, a rzeczy zmarłych się pali. Jak e, widzicie Państwo, jest to e, książka naprawdę e, abstrakcyjna. E, Pierwsze opowiadanie dotyczy kobiety, która nie żyje, ale jest ciągle w zawieszeniu pomiędzy światami. E, Weronika Murek to osoba, która wydała kilka książek. E, Ukazały się niedawno dramaty, ale to właśnie tę pozycję Polecam do przeczytania, bo tutaj znajdziecie Państwo gęste i treściwe opowiadania, które najpełniej pokażą, jakiego rodzaju twórczość ta dziewczyna sobą reprezentuje. Szczególnie polecam na wakacje, ponieważ będzie to fajna odskocznia, coś zupełnie innego, odświeżającego, coś, co pozwoli Państwu oderwać się nie tylko od problemów, ale również zresetować umysły, a w okresie wakacyjnym jest to bardzo potrzebne. Myślę, że to, co widzicie Państwo na zewnątrz książki, pokazuje także wnętrze. Na okładce mamy obraz bardzo znany, który został przetworzony przez Iwonę Chmielewską, znaną ilustratorkę książek dla dzieci, która świetnie zobrazowała, jakiego typu literaturę Weronika Murek w tym zbiorku opowiadań chce nam pokazać. Polecam, sięgnijcie w weekend, będzie to świetna odskocznia podczas porannej kawy w sobotę czy podczas niedzielnego spaceru. Taka lektura idealna właśnie do parku czy do poczytania po prostu wieczorem.
Zawsze świeże, zdrowe owoce i warzywa przywożone codziennie prosto od lokalnych producentów. Giełda Rolna w Radomiu, ulica Lubelska sześćdziesiąt pięć. Zapraszamy codziennie dwadzieścia cztery godziny na dobę. Uwaga, giełda rolna czynna także w niedzielę, wolne od handlu.
Leclerc.
Powrót do szkoły tylko z E. Leclerc. T-shirt jedna sztuka dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Plecak markowy jedna sztuka czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Spodnie jeans jedna sztuka trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Wyprawka szkolna tylko z E. Leclerc.
Leclerc.
Wkręć się w kranówkę. Pij zdrową wodę prosto z kranu. Wodociągi miejskie w Radomiu.
W sobotę w Radomiu słonecznie. Synoptycy przewidują dwadzieścia sześć stopni Celsjusza. Ciśnienie w południe wyniesie tysiąc dwadzieścia pięć hektopaskali. W niedzielę podobna aura, choć będzie jeszcze cieplej. Temperatura wyniesie dwadzieścia siedem stopni. Na barometrach zobaczymy tysiąc dwadzieścia trzy hektopaskale. W poniedziałek nadal będzie ciepło. Temperatura wyniesie dwadzieścia dziewięć stopni, a ciśnienie wzrośnie do tysiąca dwudziestu hektopaskali.